Cześć, zapraszam Was na odcinek pod tytułem pięć rzeczy, które każdy z nas kiedyś zrobił. Numer jeden. Każdy chyba w domu ma lodówkę. No, każdy ma lodówkę w domu i chyba każdy chciał zobaczyć, jak w lodówce gaśnie światło. Nie dość, że wkładali tam komórki, aparaty, no ale też nieraz czubkiem oka to widzieli. Numer dwa. Chyba każdy z nas kiedyś zgubił komórkę, chociaż okazało się, że tak naprawdę ona jest w domu. Szukaliśmy po całym domu, ale ją znaleźliśmy na naszym biurku. Tak. Tak, chyba każdy tak miał z nas wszystkich. Więc no, nie polecam. Numer trzy. Chyba każdy kiedyś się z kimś kłócił o tak naprawdę bzdury i potem chwilę później przepraszaliśmy się, więc to były takie bezsensowne kłótnie, nie uważacie? Mm, tak więc, no. Tak to jest. Numer cztery. Chyba każdy kiedyś, jak niby jakby nic, był jakby przyklejony do łóżka superglue i nie chciało mu się wstawać do szkoły. Chyba każdy z nas chociaż raz zaspał. Numer pięć. Gdy mamy wielokolorowy długopis, nieraz chcemy włączyć wszystkie kolory. Chociaż nie wiem, czy to jest tak po prostu o tak możliwe, jak nie przekręcimy pewnej rzeczy w długopisie. Chyba każdy to chciał zrobić. Tak więc dziękuję za obejrzenie tego odcinka. Zostawcie lajka, suba. No, a my już kończymy. Do następnego odcinka. Cześć i pa pa!